3 grudnia w obiektywie Marta Dytwińska-Gawrońska. Witam Państwa. Dziś w serwisie m.in. o ogólnopolskich obchodach Światowego Dnia Walki z Cukrzycą w Głogowie i o dotacji na zakup samochodu dla głogowskich strażaków. Pensja burmistrza Przemkowa bez zmian. Radnym, którzy krytycznie oceniają rządy Stanisława Pępkowskiego, nie udało się obniżyć mu wynagrodzenia. Rada nie głosowała nawet w tej sprawie. Co ciekawe, obcięcia pensji domagali się opozycyjni radni, a drogę do tego skutecznie zablokował im klubowy kolega.
Burmistrz Przemkowa zarabia 10,5 tysiąca złotych miesięcznie i nadal będzie tyle zarabiał. Wniosek o obcięcie jego pensji do 8100 złotych złożyła trójka radnych. Nie podoba im się to, jak rządzi miastem. Rada Miejska miała w piątek głosować w tej sprawie. Niespodziewanie jednak Waldemar Urbaniak z opozycyjnego klubu zaproponował, żeby takiego głosowania nie było.
Uważacie Państwo, że w dalszym ciągu wynagrodzenie pana burmistrza powinno być takie, jakie jest? Bo ja uważam, że nie. Naszym celem było to, żeby pan burmistrz zaczął w końcu racjonalnie myśleć o gminie, o budżecie gminy.
Nie chciałbym, aby ta decyzja była doraźna na potrzebę, powiem, danej sytuacji lub emocji, które się w nas wywierają.
Aby znieść to z porządku obrad, proszę o podniesienie ręki do góry.
Poparła go większość radnych.
Rzeczywiście niektórzy radni jakby takim swoim działaniem, taką swoją decyzją powiedzieli tak panu burmistrzowi, popieramy pana w tym, co pan robi i panu się tyle należy.
Opozycyjna uchwała o odwołaniu redukcji pensji pana burmistrza. Mogliśmy dzisiaj przegłosować, miałby mniej by zarabiał. Opozycja powiedziała nie, niech ma te pieniądze. Super. Nie cała opozycja, ale to oni się trzymają tak naprawdę razem.
To ja w 2010 roku we wrześniu osobiście i sam złożyłem wniosek o obniżenie wynagrodzenia, widząc, co się dzieje w budżecie. 2,11.
Nazbierało się tyle negatywnych ocen działań burmistrza, że przyszedł czas na konsekwencje, uważa Helena Krupska.
Która jest wyrażana w opiniach i RIO, bo są różne negatywne opinie na temat różnych działań, to, co zrobiła komisja nasza.
Przypomnijmy, że komisja doraźna Rady wytknęła burmistrzowi m.in. niegospodarność i doprowadzenie do załamania finansów miasta. Ten odpierał te zarzuty. Pod koniec 2011 roku Przemków był najbardziej zadłużonym miastem w kraju. Teraz, jak twierdzą władze, to się zmieniło.
Być może tego przewrotu. To więcej niż rok braku środków 13 milionów w budżecie, to było przyczyną i powodem. 129% to było na koniec roku zadłużenia. To, co pani mówi, że nic nie robimy. Mamy 58% zadłużenia na drugi kwartał.
Sprawa jego uposażenia będzie miała chyba ciąg dalszy, bo radni zapowiadają, że nie odpuszczą i złożą kolejny wniosek o obcięcie zarobków burmistrza.